Cops and Robbers. Policja versus złodzieje, witam was bardzo serdecznie w drugim sezonie waszej ulubionej serii. Dokładnie, nie przesłyszeliście się, bo to drugi sezon Cops and Robbers, w którym też nadchodzą pewne zmiany w rozgrywce. Między innymi nie ma już takich prób jak na samym początku, tylko cały sezon to jedna próba. I w tym sezonie celem jest przeżyć jak najdłużej. Bo przez cały sezon mam tylko do wykorzystania 3 życia. Jeśli zginę, to odpadam. Jeśli zginę pierwszy raz, odradzam się, ale tracę wszystkie itemy, które miałem przy sobie. Drugim raz, jeśli zginę drugi raz, dzieje się tak samo. A jeśli zginę trzeci raz, to niestety, ale koniec sezonu. I od dzisiaj jest nowy tryb w naszej serii, czyli handlowanie z więźniami. Czyli na przykład handlowanie narkotykami, albo innymi rzeczami takie jak pistolet, naboje i tym podobne. Niestety nie wszystkie miejsca w dzisiejszym odcinku już będą dostępne, bo na przykład nie mamy dostępnej dalszej części kuchni, albo na przykład nie mamy dostępu do wojskowego. Jeśli chcecie kolejny odcinek z drugiego sezonu Cops and Robbers, zostawcie 4 łapki w górę, to z całą pewnością wystartuje sezon i kolejny odcinek pojawi się jak najszybciej. No i co? Zaczynajmy dzisiejszy odcinek. Ta cela wydaje się normalna, ale nie, w sumie jest taka sama jak jakiś sezon temu. Więc witam was bardzo serdecznie w oficjalnym drugim sezonie Cops and Robbers. Drugi sezon Cops and Robbers właśnie wystartował. Jeśli chcecie kolejny odcinek jak najszybciej z drugiego sezonu, zostawcie łapkę w górę, bo sezon drugi to sezon przełomowy, bo nadchodzą wielkie zmiany. Zmiany, których będzie coś ciekawego. Świetnie tłumaczę. Więc jeśli wam się odcinek uda i jeśli chcecie jak najszybciej kolejny odcinek, zostawcie 4 łapki w górę, to z całą pewnością pojawi się kolejny odcinek. Też w międzyczasie, w trakcie odcinka wytłumaczę wam niektóre rzeczy, jak będą teraz działać. A wy zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wbijajcie na Instagrama Kryser55, czyli najlepszy Instagram. I wbijajcie na serwer Discord Team Kryser, bo jest też świetnym Discordem. Więc co, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i co? Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Ponieważ jest to sezon czwarty, sezon drugi, chciałem powiedzieć czwarty, to dzisiaj nie będziemy aż tak bardzo hajdrastować, robić tak. No super, znowu zgubiłem zdanie, no brawo, goddammit, debil. Dobra, wypuszczaj mnie, panie policjancie, no i rozpocznijmy cały odcinek.
Panie i panowie, teraz w pierwszym sezonie było, że rozpoczynamy pierwszą próbę. A chciałbym wam powiedzieć, że pierwsza próba to cały sezon. Dokładnie, więc zacznijmy grę i przez cały odcinek nie mogę zginąć, bo... O, to zostało mi się elytra po tym. Dobra, żadnej elitry tam wcale nie było. Chciałem wam też powiedzieć, że ogólnie cały sezon jest pierwszą próbą i w tym sezonie możemy zginąć jedyne 3 razy. Jeśli zginę trzeci raz, niestety, ale no sezon się kończy. Więc dajmy przykładowo, że nawet jeśli nie uda mi się zginąć 3 razy, to dajmy sobie na cały sezon 15 odcinków, abyśmy trochę tutaj pozbierali. O, tutaj na przykład mamy zamknięte. Każde miejsce jest... Jezu, prawie uderzyłem policjanta. I patrzcie, Texture Pack. To na początku był Blaze Rod, ale to teraz jest kijek policyjny, co nie, panie policjancie? Okej, i w tym momencie zaczynam, aby zginąć, no super. O, i o tym, o czym mówiłem, panie i panowie, dealerzy są w więzieniu, możemy z nimi normalnie handlować. Więc na przykład tu chcę 15 gram narkotyków za 5 naboi. I widzowie, ja nie mam narkotyków, więc, ale można na przykład za pałkę wziąć 10 gram, więc to już coś, okej? Mam nadzieję, że ten film, wiecie, nie zbanują mnie za to, że występują tu treści dla niemłodszych, wiecie zresztą. Dobra, przyjdziemy jeszcze tu, patrzcie, tu były normalnie jakieś te, teraz są tu normalne krzesełka. Tu też nie mam dostępu wojskowego, nie ma na razie, bo będzie cały hangar tam zrobiony w tamtym miejscu, ale on jest po prostu jeszcze nie zrobiony, więc na razie jest zamknięty, a niektóre miejsca też są zamknięte. Patrzcie, ławeczka, mogę sobie na niej usiąść i posiedzieć sobie przez cały odcinek, ale halo, na tym odcinek nie polega. Zmieniła się kuchnia, zapomniałam jeszcze ogarnąć, żeby ogarnąć picie. Nie ogarnąłem picia, zapomniałam o tym piciu totalnie. Zobaczcie, jak wygląda kuchnia teraz. Niestety, no nie mamy dostępu, więc nie weźmiemy noża. Dobra, ja wezmę sobie na cały odcinek trochę jedzenia, bo przyda nam się. Przez cały odcinek dzisiaj gramy, więc wiecie. Ogólnie co któryś odcinek będzie przegląd cel, więc nie mogę tych wszystkich rzeczy, które będę zbierał przy sobie, które będę zbierać, nie mogę trzymać ich przy sobie. Ani przy sobie, ani w celi. Będę musiał na nie schować jakąś tajną skrytkę w więzieniu. Nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem. W takim razie teraz trzeba wykminić, trzeba coś zdobyć, aby pohandlować trochę.
Czekajcie, bo dealerów jest kilka. Na pewno jak będą odblokowane, będzie odblokowanych więcej rzeczy, będzie więcej tych, będzie większa możliwość. O, tu jest na przykład 10 gram za amunicję do pistoleta, pistolet za 10 amunicji i 5 gram. No, dużo. Okej, tu mamy kolejnego, jak widzicie. Mamy tu kolejnego dealera. 12 gram za kilo, pałę za 10 gram. No, na przykład za 12 gram, no oczywiście mogę... O, dobra. O nie, on mnie goni! O nie! On mnie goni! A, panie policjancie, on mnie goni! Ty, czemu on nie chce mnie przestać gonić? No dobra. Dobra, uspokoił się, koleżko. Jak widzicie, muszę ogarnąć tą wodę. Pozwólcie, że wezmę sobie wodę z Game Moda. Sorry, że tu ja wodę będę też musiał ogarnąć na następny odcinek. Pozwólcie, że wodę też będę musiał ogarnąć na następny odcinek. Między innymi też zmieniłem pistolety, bo były zawsze pistolety, a pistolety, rewolwery były, a teraz są już normalne pistolety, więc teraz chodźmy zobaczyć, co by kto chciał. Ja bym chciał wyhandlować na przykład coś za coś łatwego, wiecie, coś łatwego na sam początek. Tutaj 20 gram za kilof, tutaj nie ma z. I pistolet za 30. Dobra, no ja to wezmę kilof za 20 gram. Tak myślę, że tak coś zrobimy. Dobra, ogarniemy sobie kilof, ale oczywiście, żeby zdać kilof, muszę to pozbierać, no. Więc trzeba to trochę pozbierać, no wiecie, widzowie, no. Życie, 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 życiem. Dobra, myślę, że mu z 16 starczy, chłopie. Masz, nie denerwuj mnie. Odkładam kilof, dziękuję. Tylko nie wiem, czy zużyte kilofy wchodzą oczywiście. Więc teraz tak, czas się z nim dogadać. Na 20 gram. Tylko tu się patrzy pan policjant. Dobra. Dobra, chłopie, masz ten kilof. Masz ten kilof. A ty mi dawaj to, co miałeś dać. Dobra, mam widzowie 20 gram. Nie mogę tego niestety pokazać. Ale dobra, patrz, to są ziarenka. Wgrałem moda na jointy w Minecrafcie. Jestem dziwnym człowiekiem, więc nieważne. Ale szukam jakiegoś tego, bo tak to byłby, wiecie widzowie, zwykły cukier minecraftowy, tylko podmienioną teksturą. A tak to tu nawet dobrze, że ten. Więc dobra, za to coś już można wyhandlować. Więc wolę to w tym momencie stracić 15 gram za 5 naboi.
Wiecie co? Weź, kupię od ciebie. Kupię od ciebie te 5 naboi, wiesz? Dobra, mam 5 naboi do pistoleta za 15 gram, czyli zostało mi się w takim razie 15, 5 tych ziaren, może tak to powiedzmy, i 5 naboi mam. Więc kozak. Potrzebuję jeszcze pistolet, no i już się nie będę musiał bać tak, aż tak bardzo. Zobaczę, co jeszcze inni mają do zaoferowania, bo pewnie ktoś też coś ma jeszcze do zaoferowania. Coś ciekawego. Czekaj, tam dealerzy są jeszcze tam. Wiem, że na noc trzeba wracać się do celi, więc radziłbym się trochę śpieszyć. Nie, tu jest pan policjant. O, tu jest. Tu chyba, jeśli dobrze widzowie pamiętam, był pierwszy dealer, którego robiłem. 20 gram za pistolet z 20 gram za pistolet z amunicją. No ale to nie jest ile amunicji. Nóż za 10 gram. A nie, to nie, bo tam nie ma dalszego dostępu do kuchni, to już... No tego nie wyhandlujemy. Ale tu jest jakiś dealer. I co on tu ma? 25 gram za pistolet, 5 amunicji za 5 gram. No nie, mam 5 gram za 5, no czyli 1 gram za 5 i za jeden nabój, no wiecie. Ale robi się noc, trzeba wracać do więzienia. Trzeba iść spać, wiecie widzowie, bo też nie będziemy kwili sobie tych problemów. Chciałbym coś takiego zrobić też, że policjanci będą na dworze na przykład, będą cię atakować, jeśli zobaczą jakiegoś więźnia, ale to jeszcze jest do zrobienia. Na razie wracam do celi, muszę to zakwaterować i... Dobra, no i trzeba to jakoś zakwaterować. Umywalka, tak. Się nad w toalecie, nie wiem, toalety się nie zmieści. Nie no, wejdzie, ale będzie widać, no. Bo z siebie głupi, dobra. Walę w kimę. Kolejny piękny dzień naszych handlów na terenie więzienia. Oczywiście będzie więcej możliwości niż te handly, ale wiecie, to musicie poczekać. Znaczy oczywiście coś się pojawi, będzie więcej możliwości do handlowania, ale to będzie się odblokowywać z każdym odcinkiem, wiecie, no. Teraz na pewno będą się pojawiać zmiany co odcinek, więc to już macie zapewnione. Poszukajmy jeszcze jakiegoś dealera, bo jest więcej niż... A, no tak, przecież tam w rogu jeszcze stoi dealer, jeśli się nie mylę. Tak. O, 3 gram za dźwignię i 10 gram za nóż.
Oj, to byśmy nawet zdobyli nóż przed czasem. To by nawet było dobre, wiecie? Ale dźwignia. No dźwignia to jest akurat najprostsza rzecz do zdobycia, tylko najtrudniejsza będzie tym, czym go załatwię. Myślę, że to jest taki pewien muskularny, umięśniony pan. Ale nie, bo on mnie chyba zabije zaraz, to nie, to już się wolę nie. Potrzebuję coś wyhandlować. Potrzebuję 10 gram. Dobra, a jakbym jeszcze zdobył 20 i bym ten... A nie, to ten. Gdzie ja kupowałem ten kilof? A nie, kilof tam kupowałem. To jakbym jeszcze raz sprzedał jeszcze jeden kilof, miałbym 20. Wtedy bym zakupił nóż i bym już był jakkolwiek ubezpieczony. Miałbym go przy sobie, dobra. Myślę nawet, że tak zrobimy. Więc zbieram dalej tego kobelka. Mam pomysł też dodać w tym sezonie możliwość nie tylko kopania kobla, tylko kopania, na przykład zbierania drzewa. To też będzie coś. Masz, mi się więcej nie chce chłopie robić, więc masz to, ja to odkładam. Tak. Muszę to gdzieś, wiecie, zakwaterować, schować to też, żeby nikt tego nie znalazł, a żebym tylko ja wiedział, gdzie to jest, bo co trzeci odcinek jest przegląd celu. O nie, tu patrzy się pan policjant. Dzień dobry. Ja przyszłem do kolegi. Kilof sprzedam za 20 gram. Dobra, 20 gram mam. 25 teraz wszystkich. Teraz idę zdobyć nóż i pójdę po jedzenie, bo widzę, że już mi się zaczyna powoli kończyć. I tak samo jak woda. Dobra, mam 25 i 5 amunicji. Pistolet. Na razie nie będę myśleć o pistolecie. A nie, tu mam właśnie... Nie, ja się tak zdziwiłem. A ile tu jest za... Nóż za 20 gram, a tam miałem za ile? Nóż? No to każdy, wiecie, ma swoje 10 gram za nóż, no to tu jest taniej, chłopie, biorę nóż. Dobra, dzięki. Dobra, mam nóż. 10 gram kupiłem. Więc dobra, jestem już bezpieczny w miarę. Mam nóż, w razie W jakby ktoś mnie zaatakował, mogę zawsze go ja zaatakować. Więc wydaje się dobrze. Co tu jeszcze można wyhandlować takiego, co nam się, wiecie, przyda? Trzeba zobaczyć każdego dealera. Tutaj nie. 20 gram i dobra. Jak mówiłem, też każdy dealer na terenie więzienia ma swoje ceny. Więc wiecie, to każdy dealer na terenie więzienia ma swoje ceny, więc na przykład tu macie jak za 25 gram, amunicję za 5 gram. Aktualnie mam 15 i myślę, że już nie będę kombinować, a spróbuję się coś zdobyć. Na przykład Spróbować kropnąć policjanta jednego, tylko tak, żeby nikt nie widział. Gdzie jest taki jeden policjant, którego nie widać akurat? Myślę, że tak w mniej widocznym miejscu będzie tutaj. Chodź, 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 chodź. Co, czemu nie idzie? Chodź. A, no tak, bo pałkę od razu dostaję. Dobra. Czekaj, pałę to gdzieś przecież mogę sprzedać. Dobra, to sprzedam ją i tak mam nóż. O, to jest Blazer na przykład. Pała za 10. Nie, to nie. Gdzieś się dało sprzedać pałę. Nie, tutaj nie skupię. Kurde, gdzieś się dało. Pała za... Nie, to mogę kupić, to też nie. Kurde, no. Gdzie to było? Gdzieś było, widziałam to przecież. Tutaj? To będzie? Za nóż nie, to też nie. Tam mamy chłopa, to 3, nie, to też nie. Nie, nikt nie sprzeda pały? Przecież było coś takiego. Ja muszę obejść tak to całe więzienie, widzowie, i wtedy się dowiedzieć. Czy na pewno ktoś nie ma. Kończy mi się woda, no super. Dobra, czekajcie, schowam to sobie na tym. No tutaj nie, no gdzieś to było, tylko nie mogę teraz tego znaleźć. Albo nie było? Czekaj, gdzie jeszcze może dealer być? Czekaj, dealerzy jeszcze mogą być tutaj. O, tutaj jest jeszcze jeden, no to... Nie, to ty... Aha, dobra, no to mam pałę jakby, albo mogę gdzieś nóż sprzedać, a tą pałkę jednak zostawię. To jest policjant, to do niego czy... Czekaj, przecież jeszcze jeden dealer jest na kuchni. Teraz mi się przypomniało, jest w tym, na kuchni. O, jest, stoi. 5 gram za. A czemu tutaj nic nie ma? Pałę za 10 gram. 5 gram za. A, no nic to nie mam. Okej. Co można kupić za 5 gram? Kropkę można. Pałę za 10 gram. Kurde, no. Teraz nikt nie sprzeda noża? Za kilo, kurde. Dobra, będę miał to i to. Chyba że tamto wywalę.
Przecież tu jeszcze jest jeden. Bo jeszcze gram za pałę. Kurde, tu jest chłop, a ja szukam wszędzie, a tam chłop stoi. Z tą możliwością. Nie mam jedzenia, no super. 20 gram za pałę, no to ja sprzedam chłopie, dodaję ci tą pałę. Kurde, teraz mam 35. Co teraz mam z tymi 30 cioma zrobić? Pistolet? Nie, pistolet to jeszcze nie będziemy inwestować. Dobra, przechowam to na razie. Zresztą robi się noc, więc idę to zabunkrować do swojej celi, żeby pochować wszystkie te rzeczy. Szklana butelka, no to wiecie, no nią nic nie zrobię, więc sobie mogę nie mieć na więcej. Czekaj, a no bo to jest ten dealer stoi obok, bo to się przebija ten napis przez ścianę. Wracam do celi na noc. No i to chyba będzie koniec tego odcinka, tak mi się wydaje. To jest tak, jak się nie patrzy. Oj. Wszystko zachowane. W sumie nie wiecie co, te butelki mogę mieć przy sobie. I tak je później stracę. A ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jeśli chcecie kolejny odcinek Cops and Robbers z drugiego sezonu. Mam nadzieję, że to, co pojawi się w drugim sezonie, dla was jest bardzo ciekawe. Takie odskocznia od tego, co robiliśmy w poprzednim sezonie i to, co robimy w tym sezonie. Na razie, dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie, wbijajcie na Instagram, Kryser55, najlepszy Instagram, na serwer Discord, Team Kryser. Dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie, no i...